Na film zaprasza sponsor odcinka.
LEGO Batman Movie siedem zero dziewięć zero trzy Wyścigówka Riddlera. Przeznaczony dla osób w wieku siedem czternaście lat. W zestawie znajdziemy pięć minifigurek. To Batman, Człowiek Zagadka, Magpie, Calendarman oraz Cateman. Mamy tu także pojazd Człowieka Zagadki o wymiarach. Wysokość trzy centymetry, długość osiemnaście centymetrów, szerokość siedem centymetrów. Model jest wyposażony w dwie rury wydechowe, składane działka sprężynowe oraz ukryty przedni schowek na pistolety. Ma także otwierany kokpit mieszczący minifigurkę, lusterka boczne oraz przeźroczyste światła przednie i sygnalizacyjne. Latawiec Catemana ma ponad osiem centymetrów szerokości. Dodatkowe akcesoria w zestawie to płaszcz i nowy pas na broń Batmana, melonik i laska Człowieka Zagadki, zbroja Magpie, płaszcz z kalendarzem Calendarmana, latawiec oraz skrzydła Catemana. Broń w zestawie to batarang Batmana oraz dwie laski dynamitu Magpie. Zestaw składa się z dwustu pięćdziesięciu czterech elementów. Do elektrowni w Gotham dostali się Człowiek Zagadka, Cateman, Magpie oraz Calendarman. I to, co mogą tam zrobić, wpłynie na wszystkich mieszkańców. Przyłącz się do Batmana, by wspólnie ich powstrzymać. Musisz być przy tym bardzo ostrożny, bo ich uzbrojenie i super szybkie, niebezpieczne auto może narobić sporo hałasu i nie tylko. Wyścigówka Człowieka Zagadki ma zamontowane składane działka sprężynowe, które jedne za drugą będą bombardować elektrownię. A Magpie, który zrzuca dynamitem, mając przy tym świetną zabawę, nie będzie wam dłużny. Z kolei Cateman będzie atakował z powietrza. Użyj batarang, by pokonać tych gagatków i aresztuj ich. Tylko przy twojej pomocy miasto Gotham będzie znów bezpieczne.